Cześć, z tej strony Kamil i witam Was w kolejnym odcinku podcastu. W końcu wyszedł trochę szybciej, w końcu zaczynam do tego częściej siadać, ale też czuję większą motywację, większą chęć, więc mam nadzieję, że ten trend się utrzyma. Jak słyszycie pewnie <clears throat> po moim głosie, e, tak się składa, że dzisiaj, od wczoraj jestem przeziębiony. E, gorączka trzydzieści siedem i pół w nocy. E, teraz tej poprzedniej nocy miałem zdecydowanie powyżej trzydziestu ośmiu, bardzo to mocno czułem, <clears throat> więc ledwo, ledwo żywy jestem. To jest w ogóle ciekawe, powiedzcie, czy też tak macie, że zgadzacie się z tą tezą w ogólnym, em, że, że, że ogólnie w społeczeństwie jest takie, z tego co zauważyłem, przeświadczenie, że mężczyźni znoszą gorączkę dużo, dużo słabiej niż kobiety. Jakby faktycznie pod względem fizjologicznym e, organizm to zupełnie inaczej, e, jakby inaczej to działa. Mm. Czy może to jest kwestia tylko psychologiczna? Sam jestem tego ciekaw, ale no faktycznie jakby temperatura duża nie jest, bo podwyższono o jeden stopień. E, sześćdziesiąt, e, Boże, mm, trzydzieści sześć i sześć, a siedem i pół. To nie jest duża różnica, naprawdę czuję się koszmarnie. Zmęczony w opór, e, ciężka głowa, <clears throat> nie mam siły na nic. W ogóle nawet nie będę wycinał tego kasłania i pochrząkiwania, żeby dodać trochę <laughs> autentyczności temu, co mówię. I stwierdziłem, że nie ma co iść w super profesjonalizm, dlatego że mam z tym problem, z nadmiernym profesjonalizmem, że chcę wszystko, żeby było tip-top, żeby było na sto procent albo w ogóle. I to się odbija tym, że robię mało. Jak już robię, to staram się robić dobrze, ale robię mało, a to nie zawsze jest okej. I w związku z tym robię kolejny odcinek. Skoro jestem przeziębiony, to dzisiaj będzie odcinek o przeziębieniach i przede wszystkim skupię się na popularnych błędach, dlatego że mnóstwo ludzi popełnia straszne błędy. Straszne dlatego, że oj, ich konsekwencje potrafią być no, katastrofalne. I mogę się założyć, że ty, drogi słuchaczu teraz, który mnie słuchasz, przynajmniej część z nich popełniasz, albo popełniałeś w życiu, albo może będziesz kiedyś miał zamiar. I zdecydowanie to jest istotne, żebyś to odsłuchał, czy odsłuchała, dlatego że pal licho, jeśli spróbujesz jakichś technik, które po prostu są nieskuteczne, ale niespecjalnie groźne. Ale wiele z nich, które są popularne w społeczeństwie naszym, jest naprawdę groźnych dla zdrowia i dla przyszłości zdrowia twojego, twoich dzieci. Więc dlatego zapraszam do słuchania. Główny temat to przeziębienie. Jak się leczyć, a jak nie. I tak jeszcze troszeczkę wstawki życiowej, że ja teraz byłem, bo ogólnie pracuję głównie jako dietetyk, dodatkowo jeszcze do tego jako trener często, żeby, żeby też no, uzupełnić tę aktywność fizyczną moich klientów, ale zdecydowanie w głównej mierze jako dietetyk i z tym się też najbardziej łączę.
utożsamiam, ale mam jeszcze jedną pracę, która jest bardziej sezonowa, zimowo i wakacyjnie jest więcej z tym pracy, że robię filmy. To jest moja taka druga działalność, druga marka, można powiedzieć, jakby jako dietetyk czy sportowiec działam pod marką Kamil Czekalski Athlete, a za to tę filmową część pod marką Kamil Czekalski Productions. I no to jest też takie, może, może nie aż taka pasja jak, jak dietetyka, ale zdecydowanie mogę nazwać to moim hobby. I o, właśnie kot mi wskoczył na biurko, nie wiem, czy zahaczył o mikrofon, czy nie. Cześć, Kicia. E, tak, teraz Kicia póki co pomaga mi e, w mojej chorobie, towarzyszy mi. A jeszcze dzisiaj przyjdzie moja dziewczyna, która ma, ma mnie w tym wesprzeć. Przynajmniej tak powiedziała, zobaczymy. Mm, znaczy w tej rekonwalescencji, tak. Nie, nie w byciu z kotem. I <coughs> e, no, więc w związku z tym, że ja mam tę drugą działalność i robię też filmy, to e, co pewnie możecie widzieć po moim Instagramie czy Facebooku, e, jeżdżę czasami na obozy czy jakieś inne eventy z pewnym klubem judo z Warszawy, e, który gorąco naprawdę polecam, e, i robię im filmy z tych, z tego danego eventu czy wyjazdu. I właśnie no, jest tam duża styczność z dziećmi, dlatego że ten klub jest mocno ukierunkowany też na dzieci. I po prostu kiedy ma się doświadczenia z, z przebywaniem z dużą liczbą dzieci, z dużą grupą tych dzieci, no to każdy, kto <laughs> pracował z dziećmi, wie, jak to jest. Możesz być perfekcjonistą, jeśli chodzi o zachowanie pewnej higieny, dobrych nawyków związanych właśnie z dbałością o swoje zdrowie. Jednak no, czasami dziecko podejdzie, raz tu kichnie, raz tam kichnie, raz tu kaszlnie, tu się przytuli. No i okazuje się, że, że potem jest się chorym. W związku z tym, no ja właśnie <coughs> tak skończyłem. Ale cóż, może to nie jest źle, ponieważ jakby przez ten wyjazd nie trenuję od, no powiedzmy półtora tygodnia. Zupełnie, zrobiłem off, niech, bo ciało już potrzebowało tego, tego deloada, tego odpoczynku od treningu. I e, teraz może ten tydzień poćwiczę bardzo delikatnie, może to też się po prostu organizmowi przyda, a ja zdecydowanie potrzebuję teraz więcej czasu, ponieważ jeszcze oprócz tego, że muszę popracować nad moimi podopiecznymi od strony właśnie dietetycznej, e, czy muszę pracować nad jakimiś filmami, które, które mam tam zrobić dla klientów, to e, też mam egzaminy w ten weekend, już ostatnie, kończę, kończę sesję na studiach. Jestem na studiach dietetycznych, żeby się doszkalać w moim zawodzie jeszcze. I, i no po prostu to mi zajmuje dużo czasu, więc tak naprawdę to przeziębienie trafiło w idealny moment, ponieważ no teraz muszę się skupić faktycznie na pracy takiej domowej. Ale chyba najwyższy czas przejść do głównego tematu, z jakim dzisiaj tutaj sobie usiedliśmy. Mam nadzieję, że miło spędziliście ten początek, taki bardziej vlogowo-lifestyle'owy. Teraz przejdźmy do takiego wstępu o tym, jak działa nasz organizm, kiedy walczy właśnie z takimi chorobowymi drobnoustrojami, z patogenami tak zwanymi. No właśnie, jest moment, kiedy do naszego organizmu dostają się pewne patogeny, czyli takie mikroorganizmy, które po prostu działają na szkodę naszego zdrowia. I organizm nasz poprzez pewne systemy, no jakby chce je usunąć. No i właśnie stosując te różne systemy, między innymi na przykład przeciwciała, próbuje niszczyć te drobnoustroje. I tu bardzo ważna informacja, o której wiele ludzi nie wie, że nie wynikiem tego, że te drobnoustroje są w naszym ciele, a wynikiem walki z nimi, czyli odpowiedzi naszego organizmu, jest właśnie to złe samopoczucie, ten ból głowy, przede wszystkim gorączka, ból wszystkiego. <laughs> Jakby to jest, <clears throat> to jest tak, jakiś, jakiś powiedzmy złodziej wchodzi ci do domu, to jakby ty nie masz szkód, bo tam oczywiście poza tym, co kradnie złodziej, ale ty nie odnosisz obrażeń e, dlatego, że ten złodziej wszedł do domu, tylko odnosisz je dopiero wtedy, kiedy polecisz na niego się bić, walczyć o swoje, o swój dom, nie? To jest tak samo właśnie z naszym organizmem. Mamy te systemy i te systemy niszczą drobnoustroje, ale ich efektem ubocznym tych procesów e, niszczenia drobnoustrojów jest właśnie złe samopoczucie. I <coughs> e, to jest między innymi, no, ważne jest też to, żebyś po prostu wiedział, czy wiedziała, że jesteś chory, chora. To też jest taka jakby funkcja informacyjna naszego organizmu, ból. E, no i idąc dalej. Nasz organizm potrzebuje pewnego czasu. Jeśli mamy sprawnie działający układ immunologiczny, czyli powiedzmy on nie jest upośledzony z jakichś różnych przyczyn, to po prostu przez kilka dni powinien on w optymalnych warunkach przebywając, który jeszcze poruszymy, zwalczyć te drobnoustroje i po prostu wrócić do zdrowia. Tudzież wzmocnić się poprzez wytworzenie odpowiednich przeciwciał, jeśli takowe są właśnie potrzebne w walce z tym, z tymi drobnoustrojami. I jak powinna, może inaczej, popularne błędy, najpierw zaczniemy od błędów, a na sam koniec tak to podsumuję to mówiąc, jak powinno wyglądać walczenie z chorobą. Jakieś stukania, pukania, to jest mój kot. Możecie się poznać. Mój kot ma na imię Kot. To jest imię mojego kota. Kot. Nie jestem oryginalny może w tym, chociaż kto wie. Chociaż muszę przyznać, że mam takie marzenie, że w przyszłości, jak już będę miał dom i będę mógł sobie wtedy pozwolić na psa i kota jednocześnie, to chcę psa nazwać kot, a kota pies. Żeby miały mętlik w głowie i nie wiedziały, co się dzieje. <laughs> No dobra. E, wracając. Popularne błędy. <clears throat> Znaczy, po tym, po tym, co widzę pośród innych różnych trendów internetowych, jeśli chodzi o leczenie przeziębień, gryp i tak dalej. Zacznę od rzeczy delikatnych, które nie są aż tak szkodliwe.
Czyli na przykład stosowanie witaminy C. Ja trochę to rozumiem, bo jakby muszę to powiedzieć, że to jest propaganda wciskana nam od dzieciństwa i przez babcię, i przez media, że, że witamina C równa się odporność, co nie jest do końca prawdą, jakby oczywiście witamina C jest znacznym czynnikiem, ważnym czynnikiem w, naszy, w temacie, przepraszam, już trochę nie mogę się skupić przez tę chorobę, w temacie naszej odporności, aczkolwiek w momencie, w którym my nie mamy niedoborów tej witaminy C, to ona już nie podniesie nam odporności. Więc ogólnie <coughs> opierając się na badaniach, a zaufajcie mi, że witamina C pod względem zdrowotnym, jeśli chodzi o różne czynniki zdrowia, ale przede wszystkim o odporność, jest przebadana bardzo rzetelnie i w bardzo wielu badaniach, źródłach. Można się po prostu o tym pouczyć. Ja wam to teraz pokrótce streszczę, jaki jest na ten moment stan wiedzy naukowej na naszym świecie, jeśli chodzi o witaminę C. Jeśli masz niedobór witaminy C, musisz spożywać jej więcej, żeby twoja odporność pracowała dobrze. Jeśli twoja, jeśli jest, ilość witaminy C jest odpowiednia lub nawet trochę wyższa, to dodatkowa ilość witaminy C nie wpłynie już jakoś specjalnie na twoją odporność. Istnieje szansa jakiegoś poprawy zdrowia takiego ogólnorozumianego poprzez na przykład to, że witamina C jest bardzo dobrym, no albo powiedzmy dobrym, ogólnodostępnym przeciwutleniaczem, czyli działa e, powiedzmy przeciwzapalnie. E, aczkolwiek tutaj mówię o równowadze pomiędzy substancjami utleniającymi a tymi przeciwutleniającymi. No właśnie. E, <clears throat> więc to nie jest tak, że jak masz stan zapalny, bo nie wiem, zwichnąłeś kostkę i wdarzysz się witaminy C, to, to ten stan zapalny zejdzie, bo aż tak to nie. E, powiedzmy, że witamina C może wspierać proces e, jakby zdejmowania tych stanów zapalnych w miejscu, gdzie one już nie powinny występować. Może tak. I <coughs> przyjmuje się, że e, często ludzie biorą mega dawki witaminy C, czyli takie powyżej jednego grama dziennie, czyli tysiąca miligramów. E, I to jest oczywiście niemożliwe, żeby to robić przez dłuższy czas naturalnie, bo po prostu w pożywieniu aż tyle tego nie spożywamy. Ale jeśli poprzez suplementy między innymi będziemy dostarczać przez parę miesięcy mega dawki witaminy C, to faktycznie gdzieś w badaniach zauważono, że szczególnie u dzieci minimalny, minimalne skrócenie rekonwalescencji właśnie tej wychodzenia z choroby, przeziębienia, no, że krócej trwa to wychodzenie, tak, że powiedzmy jak normalnie to jest siedem dni, no to powiedzmy, że e, szczególnie dzieci, które spożywały e, tę witaminę C w takich dużych dawkach codziennie, to powiedzmy chorowały nie siedem, a sześć dni, przy czym z całej grupy tych dzieci tylko chyba dziesięć procent z nich ten efekt odnotowało. W związku z tym jakby no katowanie się takimi dawkami witaminy C codziennie no raczej nie wpłynie nijak na nasze przeziębienie ostatecznie, ewentualnie bardzo w małym stopniu coś tam pomoże, ale tak naprawdę nadużywanie witaminy C też niesie za sobą pewne konsekwencje u niektórych ludzi, może negatywnie to siąść na zdrowie, dlatego po prostu bym tego nie polecał robić. Aczkolwiek sama witamina C jako przeciwutleniacz jest fajnym źródłem w diecie, więc jak najbardziej polecam ją brać, ale nie z kwestii przeciw przeziębieniowych, <clears throat> a bardziej z kwestii antyutleniaczy, znaczy przeciwutleniaczy. E, dobra, czyli witamina C nie działa. Nieważne, czy ją podasz, nic z tym nie osiągniesz, jeśli chodzi o przeziębienie. Jednym z częstych sposobów e, takich babcinych na przeziębienia jest e, oczywiście jedzenie dużej ilości cebuli, a przede wszystkim czosnku. I oczywiście ja jako dietetyk bardzo polecam w ogóle te produkty w swojej diecie umieścić w odpowiednich ilościach, dlatego że one jak najbardziej bardzo pozytywnie wpływają na ogólne zdrowie, jak najbardziej. I tylko trzeba zauważyć, że jeśli chodzi o przeziębienie, one jakby nadal powinny się tam znajdować jako składnik naszej diety, ale też tak samo jak witamina C specjalnie dużo nie zmienią. Faktycznie czosnek ma e, <clears throat> działanie bakteriobójcze, e, jednak trzeba zauważyć, że ten czosnek musi być świeżo, e, świeżo posiekany, powiedzmy świeżo ukrojony albo zjedzony właśnie w ogóle na surowo, bez krojenia, w ogóle niczego i przede wszystkim bez obróbki termicznej. E, kiedy my położymy, pokroimy tego, e, ten czosnek od razu go kładąc na kanapkę i jedząc, to jak najbardziej może być bakteriobójczy, dopóki nie zwietrzeje albo nie przerobimy go termicznie w zupie albo w czymś tam, ale on będzie bakteriobójczy tylko w początkowym odcinku naszego układu pokarmowego, czyli w przełyku. I oczywiście z racji tego, że gardło czasami potrafi boleć lub macie taką chrypę jak ja teraz, to faktycznie ten czosnek jak najbardziej powinien się tam znaleźć i jest całkiem w porządku, jednak on może co najwyżej delikatnie zmniejszyć dolegliwości od strony tego, że nas gardło boli, a nie na przykład nas wyleczyć, no bo takich umiejętności nie ma. To, że jest bakteriobójczy, nie znaczy, że wytruje nam bakterie w całym organizmie, tylko w małym jego fragmencie, który tak naprawdę no, jest mało istotny z punktu widzenia całości. <coughs> Ojej. No dobra. Ostatni, ale taki duży problem, jaki e, ludzie robią. E, Boże, jak ja, jak, jak ja się wysławiam. Błąd, jaki ludzie popełniają. O, tak.
to jest stosowanie różnych leków. I słuchajcie, wszystkie gripeksy, wszystkie leki przeciwbólowe, wszystkie febrisany, wszystkie takie tego typu jakieś dziwne, nie wiem, no, gripeksy, te rozpuszczalne herbatki, to wszystko wyrzucajcie do kosza, nigdy tego nie kupujcie z prostej przyczyny. Wróćmy do tego, co powiedziałem na początku. Nasz organizm ma pewne systemy obronne, pewną artylerię, którą wytacza przeciw drobnoustrojom. To, że ta artyleria wyjdzie, to, że zacznie się walka, to przysporzy nam gorączki, złego samopoczucia i tak dalej. Jeśli wy weźmiecie coś zbijającego gorączkę, coś przeciwbólowego, coś typu aspirynę, ibuprofen, nie daj Boże, z takich substancji, jakiś Gripex i te inne, które są oparte na substancjach właśnie w ten sposób działających, to wy nie zabijacie tych drobnoustrojów, które są problemem. Wy wydajecie rozkaz tej waszej armii organizmu, stop. Wasz organizm przestaje wtedy walczyć. Dlatego wy się czujecie dobrze, bo wasz organizm w tym momencie przestał się bronić. A nie dlatego, że e, wy zabiliście te drobnoustroje. Nie, wy nadal jesteście chorzy, tylko po prostu nie walczycie z chorobą. Dlatego przez to, że będziecie brali takie leki, e, albo będziecie chorowali dłużej, albo będziecie mieli coś w stylu przerzutów, e, czyli w, w przypadku grypy, w ten sposób traktowana grypa lekami non-stop, takimi właśnie jak jakiś ibuprofen i tak dalej, e, przysworzy wam od razu problemów z sercem, rzuci wam się na serce momentalnie. W związku z tym wszystkimi takimi substancjami narobicie sobie biedy. E, większość z tych, albo wszystkie te leki przeciwbólowe mają poważne konsekwencje zdrowotne i stosowane są tylko i wyłącznie w nagłych przypadkach. Jeśli powiedzmy kobieta ma migrenę, no kobieta, no jeśli ktoś ma migrenę, czy kobieta ma miesiączkę i to naprawdę jest bolesne i po prostu jest kryzys, no jest ciężki moment. Wtedy te leki powinno się wziąć, żeby po prostu człowiek mógł normalnie w miarę funkcjonować w danym odcinku czasu, czyli przez ten jeden dzień powiedzmy. Albo <coughs> dobra, mniejsza o to. Tak czy inaczej. To wszystko ma swoje konsekwencje zdrowotne. W momencie, w którym my zaczniemy nadużywać tych leków przeciwbólowych, bo a, bo często boli mnie główka, a, bo ja sobie popiłem ostatnio na imprezie i tak co chwila, czy jakieś przeziębienie i co chwila ładujemy w siebie leki przeciwbólowe, to gwarantuję wam, że to siądzie bardzo na zdrowie. Leki przeciwbólowe są, mają bardzo duże skutki uboczne. Bardzo szybko od nich siada serducho, cały układ sercowo-naczyniowy. Jest du- bardzo mocno zwiększone ryzyko zawału, udaru i, no i ogólnego zgonu. A tutaj niektóre takie substancje potrafią bardzo siadać na jądra mężczyzn. Szczególnie mężczyźni są tu poszkodowani, dlatego że kiedy siądzie na przykład taki ibuprofen im na jądra, bardzo jest zwiększone ryzyko tego, że stracą swoją płodność albo będą mieli problemy z płodnością, a również będą mieli obniżony poziom testosteronu, a zaufajcie mi mężczyźni, faceci, nie chcecie mieć obniżonego poziomu testosteronu, bo będziecie się, będziecie się czuli masakrycznie. Facet bez testosteronu nie jest facetem. Od strony biochemicznej oczywiście, tak tylko mówię, fizjologicznej takiej. I E, unikajmy takich leków za wszelką cenę. One są do stosowania tylko w nagłych przypadkach i naprawdę problematycznych, kiedy nasza gorączka pójdzie powyżej trzydziestu dziewięciu stopni, e, albo jest tam gdzieś trzydzieści dziewięć i nie schodzi powiedzmy po godzinie dwóch, wtedy można pomyśleć właśnie o jakichś zimnych okładach, o wzięciu leku, e, przy-, e, zbijającego gorączkę. Czy u dziecka właśnie, kiedy pójdzie do trzydziestu dziewięciu, od razu zbijamy gorączkę. To jest oczy-, to jakby, to, po to są te leki, tak? Jednak kiedy my przybalowaliśmy albo jesteśmy przeziębieni, te leki tylko pogorszą nasze zdrowie, a jeszcze mogą siąść na to zdrowie <coughs> w przyszłości. W związku z tym wyrzucamy takie rzeczy, nigdy nie podajemy takich, e, gripeksów czy innych, bo one tylko nam po prostu popsują. Em, to teraz ewentualnie jakieś substancje, które są tylko stricte i wyłącznie rozgrzewające, na zasadzie jakichś herbat po prostu rozgrzewających, kiedy nie ma tej gorączki zbyt wysokiej, można ewentualnie przyjąć. Jednak jeśli gorączka jest wysoka, to rozgrzewanie się dodatkowe może przysporzyć nam tylko odwodnienia, em, czy innych problemów. W związku z tym, jak powinno się leczyć w skrócie? Tak naprawdę dochodzenie do zdrowia, jeśli chodzi o grypę, przeziębienie, e, jest w miarę proste, niekoniecznie łatwe, ale proste. E, zostajemy w domu. Od czasu do czasu wietrzymy pokój, utrzymując w nim wystarczająco wysoką temperaturę, żeby było nam po prostu ciepło. Chodzimy w ciepłych ubraniach, pod kołdrą, <coughs> najlepiej. Popijamy sobie ciepłą herbatkę. Żywimy się, e, oczywiście zdrowo, tak jak to powinniśmy robić na co dzień, ale, e, patrząc na nasz apetyt. Oczywiście nie do końca jest to polecane, żeby nic nie jeść zupełnie, e, aczkolwiek jeśli mamy zero apetytu, no to, e, stawiamy na bardzo proste formy, tak, które nam nie sprawią, że będziemy mieli mdłości i tak dalej. E, do tego pijemy dużo wody i ogólnie płynów, dlatego że przy przeziębieniu, a szczególnie przy gorączce, y, możemy bardzo łatwo się odwodnić. E, i to było tak naprawdę na tyle. E, nasza rekonwalescencja ma polegać na tym, że przebywamy w pomieszczeniu, nie wychodząc właśnie na zewnątrz, w ciepłym pomieszczeniu, pod kołdrą, wygrzewając się. E, nawet jak jest gorączka, to po prostu czekamy przez tę gorączkę. Ta gorączka jest po to, żeby nas wyleczyć. Pijemy dużo wody i odpoczywamy. Śpimy normalnie, poczytamy sobie książkę, obejrzymy sobie film, odpoczywamy. Tylko i wyłącznie tak powinna wyglądać rekonwalescencja. E, jeśli chodzi o choroby, które wymagają udziału antybiotyków, bo są takie jak na przykład, y, angina. No, ona wymaga antybiotyku, żeby ją wyleczyć. E, to wtedy oczywiście idziemy do lekarza i on nam to diagnozuje i wtedy przypisuje konkretne leki, które nam są potrzebne. Na własną rękę nigdy nie bierzemy żadnych takich leków jak Gripex, czy nie daj Boże ibuprofen, czy jakieś takie leki przeciwbólowe. Także to by było na tyle. Ja teraz wracam do swoich, do swojego łóżeczka, pewnie z laptopem, pewnie z jakimiś notatkami. Uczę się, robię pracę, którą muszę robić, a zaraz lecę spać, bo już jest wieczór.
I no to samo polecam wam, jeśli wpadniecie w taki stan <coughs> jak ja teraz, który nie jest specjalnie przyjemny, ale może dam wam trochę, dać wam trochę wytchnienia psychicznego od na przykład właśnie codziennych treningów, pracy, czy czego tamkolwiek macie, czy od szkoły. W związku z tym e, trzymajcie się, życzę wam zdrowia, rozsądnych wyborów e, związanych ze zdrowiem, z jakością życia. E, I bardzo mi miło, że jesteście tutaj ze mną, że piszecie w wiadomościach prywatnych, odzywajcie się również w komentarzach, będzie mi bardzo miło. E, oczywiście udostępnienia tego bardzo by mi pomogły, dlatego że no też jestem teraz na etapie, w którym chciałbym dotrzeć do jakiegoś większego grona ludzi poprzez ogólnie social media, nie tylko w YouTube'a. Także zapraszam również na inne social media, które gdzieś tam e, czy w opisie są, czy tutaj się gdzieś wyświetlały. I to by było na tyle. Do zobaczenia tak to następnym razem. Hej, cześć.